No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę mówiła o pewnej kobiecie, o jakiejś kobiecie. Być może to jest tak, że to nagranie będzie pasowało do kilku albo może nawet i do wielu kobiet. To jest kolektywne, więc będę starała się to powiedzieć tak uniwersalnie, żeby jednak więcej z Was, żebyście mogły sobie tak to podłożyć pod swoją sytuację, ale oczywiście, jeżeli rezonuje, tak? Czyli jeśli mówię do kobiet, które aktualnie otworzyły się i zaczął się ruch, co znaczy otworzyły się? Otworzyły się po prostu emocjonalnie, no, na ludzi, na jakieś nowe doświadczenia, na jakieś nowe wyzwania. I zaczął się ruch w życiu, tak? To jest dla tych kobiet, to jest do tych kobiet, dla tych kobiet. Więc na pewno gro, wiele kobiet będzie aktualnie w tym czasie, dlatego będę starała się a tak przekazać ten potencjał energetyczny, żeby jak największa ilość z Was mogła sobie wziąć z tego, co dla siebie, nie? Oczywiście, jeśli rezonuje, więc nie doszukuj się na siłę. Dobra, no więc tak, to jest dzisiaj czytanie o kobiecie, o kobietach, które zaczęły już być widoczne. W jakiś sposób widoczne na zewnątrz. To znaczy, to jest tak, czyli zewnętrze zaczęło reagować na ciebie, tak? Czyli ludzie zaczęli być bardziej reaktywni, może na przykład ludzie z przeszłości zaczęli też gdzieś tam się odzywać, ale też i nowe znajomości się pojawiają, tak? Jakieś tam już pierwsze jakieś rozmowy, a może i nawet spotkania. Dobra. No i teraz tak, pierwsze pytanie. Czy jest w Twoim polu sensowny człowiek? No prawdopodobnie tutaj chodzi o mężczyznę, ale sensowny człowiek. Czy jest w Twoim polu? I tu mi się pokazuje, że tak jest. Ale w polu, podkreślam, w polu informacyjnym, w polu energetycznym, w polu. Czyli może być tak, że już gdzieś tam się przecinasz z tym mężczyzną na swoich drogach.
Albo pracujecie razem, <clears throat> gdzieś chodzicie razem, gdzieś coś jest już razem, ale nie dosłownie razem, albo może już jest kontakt, tak? Albo w ogóle jeszcze nie ma, tak? Czyli to jest może mężczyzna, to może być też mężczyzna, który nie jest jeszcze aktywny w Twoim życiu. Albo <clears throat> nie jest jeszcze tak aktywny, nie jest jeszcze tak aktywny jako mężczyzna. Taki mężczyzna, nie? Bo ja tutaj widzę takiego człowieka wycofanego, takiego wycofanego do środka, bardzo głębokiego, ale wycofanego. Więc albo jest wycofany, bo jest wycofany, albo jest wycofany, że na razie jeszcze nie jest taki aktywny. O, to tak może być, tak? No, bardzo emocjonalny, ale bardzo skryty. To tak powiem. Jeżeli miałabym opowiedzieć o tym, kim jest ten człowiek. Może to też być ktoś, kto się po prostu Tobie przygląda, obserwuje, przymierza się do ruchu albo przymierza się do jakiegoś konkretnego ruchu względem Ciebie. Więc tutaj ta energia mi też mówi o takim spokojnym dojrzewaniu uczucia albo być może nawet duchowym połączeniu też tak może być, tak? Więc u niektórych może być to ktoś naprawdę emocjonalnie dojrzały, empatyczny, może na przykład introwertyczny, ale w jakiś sposób poważny. Albo inaczej, jak mogę powiedzieć, że <sighs> dojrzewający emocjonalnie, idący do tej dojrzałości emocjonalnej, wycofany, czujący, ale nie mówiący, nie umiejący mówić o tych emocjach, nie? I teraz tak, jaki z tego jest wniosek? Dla jednych z Was to ten człowiek nie pojawi się, czy pojawi się, ale nie gwałtownie, czyli to nie jest ktoś, kto wpadnie z butami, wchodzi raczej powoli, z namysłem. A jeżeli to jest ktoś, kto już się pojawił, nawet jeśli gwałtownie, to również mam wrażenie, że nie wejdzie z buciorami. Oczywiście, jeśli na to nie pozwolisz, tak? Ale wydaje mi się, że tutaj są te granice jako tako przez Ciebie zachowywane, tak? Co jest teraz Twoim wyzwaniem w uczuciach? Największym wyzwaniem jest balans między niezależnością a potrzebą związku. Czyli doszłaś do takiego etapu, gdzie stałaś się już tak mocno niezależna, tak bardzo samodzielna, że jakby deklaratywnie, świadomie chcę związku, chcesz związku, tak? Tak jakby deklarujesz, chcę związku, ale co się może dziać w podświadomości?
W podświadomości może być przekonaniem, w ogóle możesz mieć taką postawę, że nie potrzebuję, tak? Albo daję sobie świetnie radę, albo kto jak nie ja, nie? Na przykład, tak? Więc tutaj bym zbadała ten temat. Co jest Twoim wyzwaniem też w uczuciach? Zadowolenie z siebie, tak bym powiedziała. O, wiem, takie coś, takie może masz poczucie albo takie przekonanie, lepiej być samej niż z kimś niedojrzałym na przykład, nie? I to jest, myślę sobie, że okej, zasadne, nie? Ale za tym też się może kryć coś więcej, tak? Bo oczywiście, że z kimś niedojrzałym, no to jak jesteś dojrzała i z kimś niedojrzałym, no to można się wykoleić. Więc co jest też Twoim wyzwaniem? Trwała, stabilna relacja z kimś, kto pasuje do Twojego poziomu. Prawdopodobnie duchowego, energetycznego, być może zawodowego, materialnego, tak? Czyli wniosek jest taki, że Twoje serce, Ty jako Ty, chcesz partnera, który jest świadomy i trwały, natomiast co mi się pokazuje w podświadomości, że taki mocny manifest z tego wychodzi, że niech lepiej nikt nie zburzy mojego porządku. No niech tylko, niech mi ktoś spróbuje, tak? Więc ja rozumiem to stawianie granic i to stanie na straży, ale mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi, że tu trochę za dużo jest takiego stania na straży. Jeszcze. Jeszcze przez może jakiś krótki czas, ale jeszcze, nie? Czego ubywa, co odchodzi do przeszłości? Dla pocieszenia, dla dobrej informacji dla Ciebie odchodzi czas samotności. Czyli jeśli odchodzi czas samotności, to też odchodzi też taki czas odcięcia, zamrożenie na przykład. Takiego non-stop analizowania, analizowania i analizowania i analizowania, tak? To też myślę sobie, że znaczy tak to widzę, że to też zamyka, jakby to tutaj też się zamyka pewien cykl karmiczny. Coś, co wymagało na przykład dużej kontroli, mądrości, prawdopodobnie wiedzy. Co też mogę powiedzieć, że to, co widzę, to odchodzą u Ciebie związki, które były albo karmiczne, albo i karmiczne, i zimne lub nieuchwytne, tak? Czyli przechodzisz trochę z etapu wiem lepiej i jestem ponad tym, do mogę być w relacji i się nie zatracić, nie? No. A co Tobie pomaga tutaj? Twoja mądrość duchowa i stabilność. Jakby tutaj masz fajnie to Ugruntowane, umiesz już, może nie perfekcyjnie, to nie chciałam tego powiedzieć. Potrafisz już tworzyć zdrowe granice, albo uczysz się, ale już potrafisz te granice gdzieś tutaj postawić, tak? I też pomaga Ci też Twoje dążenie do takiej równowagi, równoważenie się. I też myślę sobie, że dużym plusem jest nie rzucanie się w relacje byle jakie albo dawanie się kontaktom takim od tak, tak? No, czyli albo wiesz, czego chcesz i to jest Twoją siłą, albo Twoją siłą jest to, że dowiadujesz się, być może pracujesz, być może zamierzasz nad tym popracować, nad tym, żeby wiedzieć jeszcze bardziej, czego chcesz, tak? Nie? Bo to Ci pomoże, im więcej będziesz wiedziała, czego chcesz, to Ty będziesz bardziej silniejsza, będzie to miało wpływ na Twoje poczucie kontroli nad sobą, nad otoczeniem poniekąd też, ale kontroli nad sobą, co będzie wpływało na Twoje poczucie sprawczości w życiu, ale też myślę o tym, o satysfakcji z życia, o, tak? Na poczucie wartości też będzie to miało pozytywny wpływ i tak dalej, i tak dalej, tak? I tam pewność siebie na samej górze. Więc jeśli się zastanawiałaś nad tym, co byś mogła jeszcze dla siebie zrobić, to po prostu dowiedz się jak najwięcej, czego chcesz. Nie czego nie chcesz, tylko czego chcesz i sobie wybierz parę obszarów, tak? Mamy różne obszary, mamy ten zdrowotny obszar, mamy ten relacyjny obszar, związkowy obszar, rodzinny obszar, mamy obszar materialny, zawodowy, rozwojowy, no różne, różne mogą być obszary. Fajnie jest wiedzieć, czego się chce i też w związku z tym, czego się chce, to teraz pytanie, jak jest? To jak jest teraz, tak? I wiemy, do czego możemy dążyć, tak? I ta świadomość jest po prostu siłą. No. I granice też się potem sukcesywnie same z tego, jakby stawianie granic jest wtedy taką wypadkową, tak? Im bardziej w siebie zainwestujesz, myślę sobie, zainwestujesz nawet nie tyle, co finansowo, chociaż też myślę, że, znaczy jestem pewna, że powinien być, różna inwestycja powinna być poczyniona, tak? Nie tylko ta duchowa, ale też ta materialna, ale jak włożysz więcej, więcej wyjmiesz. To tyle. Co przeszkadza? Co przeszkadza? Niezdecydowanie. Przeszkadza Tobie Twoje jakieś jeszcze niezdecydowanie.
Albo, no właśnie, niewiedzenie do końca, co dokładnie, jak dokładnie, z kim dokładnie, a z kim niedokładnie, nie? Albo na przykład niezdecydowanie, czy budować z kimś coś na poważnie, czy jednak ufać intuicji, która mówi, że coś jest niejasne, na przykład, tak? Też masz tutaj duży, duży strach przed powtórką z rozrywki, czyli przed powtórką z przeszłości. I to możesz, czyli możesz mieć jakiś lęk nadal jakiś jeszcze, że na przykład znów dasz się oszukać. A to ja Ci powiem, że możesz się lękać, owszem, ale możesz to, jak to powiedzieć, ale możesz to na bardzo szybkim etapie wyłapać w kontakcie z drugą stroną. Tylko co jest ważne, nie zaangażować się emocjonalnie za szybko na samym początku, kiedy pada wiele słów, a czynów jest mało, albo czyn jest jakiś jeden, a więcej jest otoczki i słów. I ja sobie zdaję sprawę, że dla nas, dla kobiet to jest duże wyzwanie, żeby nie oddać się w wir fantazji, iluzji tych słów i budować sobie tak historię. Natomiast da się, da się, naprawdę się da. Jak wiesz, o co mi chodzi, a nie wiesz, jak to zrobić i masz z tym wyzwanie, na przykład jak testują mężczyźni Ciebie, albo jak testowali, albo jak tutaj co rozpoznać, odezwij się do mnie, chętnie Ci w tym pomogę, tak? Bo to nie jest trudne do złapania. I to jest kwestia, <laughs> nie chodzi mi, naprawdę mi nie chodzi o manipulację. Tutaj to jest wyłapanie, co Tobie odpowiada, co Ci przeszkadza, jakie zachowanie, jaka reakcja Ci odpowiada, jaka przeszkadza, tak? Jaka narusza Twoje granice, jaka nie, bo u każdego może to być gdzie indziej. I teraz pytanie, czy w kontakcie z daną osobą czujesz się ok z tym kontaktem, z tego typu kontaktem, czy nie? Jeśli tak, reagujesz tak. Jeśli nie, to nie reagujesz albo reagujesz w taki sposób, żeby to zakomunikować, a nie na pewno bać się, albo nie, absolutnie udawać, że jest ok, naginając swoje granice. Tego nie polecam, bo wtedy właśnie druga strona się będzie dostosowywać do tego, co Ty wysyłasz, tak? No. Co przeszkadza Tobie? Ty masz dosyć, jak to powiedzieć, inaczej. Twój strach, coś jeszcze z tą przeszłością. W przeszłości być może ktoś Cię kiedyś wykorzystał, chociaż raz, tak? I ten strach może sprawiać, że nawet coś wartościowego jakby możesz zignorować. To znaczy pewnie nie zignorujesz, ale możesz jakby trochę ignorować pewne, jak to powiedzieć, ignorować, co ignorować? Że możesz ignorować Pewne sygnały, które są może ok, tak to powiem. Dobra. Co tutaj jest podstawą tego wglądu, czyli taka energia w tle, powiedzmy. Ty chcesz ruszyć z miejsca, wręcz bardzo chcesz ruszyć z miejsca i chcesz nowego startu i masz w sobie potencjał na świeże, bardzo ekscytujące otwarcie, nawet na partnerską relację i to jest, tylko to wszystko będzie zależało od tego, czy obie strony dadzą porówno, nie tylko sercem na dłoni, oczywiście, ale no mówię, dużo zależy od Ciebie, od tego wiedzenia, czego Ty właśnie chcesz. Czyli ja nie mówię o tym, żebyś Ty wiedziała wszystko, absolutnie wszystko, czego chcesz, tylko, jak to powiedzieć? No najprościej Ci to będzie sprawdzić, jak się pojawi ktoś, jak się pojawi dana osoba. To najłatwiej sprawdzić jest, gdzie jesteś i gdzie nie chcesz być, a gdzie się chcesz zaprowadzić. Czyli jak się pojawia nowy człowiek, to możesz właśnie w ten sposób sobie spionizować się w ten sposób, nie? Bo tak trudno jest bez nikogo, bez niczego stwierdzić, jaką energię wysyłam, jak mnie odbierają, jakby jak jest, nie? Na przykład jak rozwojowałaś się, uczyłaś się, pracowałaś nad sobą, tak? To niestety, niestety najprościej to możesz sprawdzić, a właściwie doświadczyć tego i dowiedzieć się tylko i wyłącznie poprzez interakcję z drugą osobą. No, bo ona po prostu będzie reagowała na Ciebie w określony sposób. Tak? I jak Tobie się nie podoba ten sposób, to teraz trzeba lampkę na siebie i zobaczyć, ok, jakie moje zachowanie mogło spowodować, że ta osoba w ten sposób na przykład się zachowała, tak? Albo jeżeli ta osoba na przykład bardzo mocno nagina twoje granice i Ciebie po prostu, tak? To teraz pytanie, to co ta osoba robi w Twoim życiu? Jeszcze? Albo w ogóle, nie? No. Generalnie Ty możesz ruszyć z nową relacją, ale na pewno nie kosztem siebie. To jest w ogóle podstawa, tak? Co w sercu, co w głowie? No to tak, w głowie może zacznę. Dowiadujesz się już coraz bardziej, czego chcesz. Na pewno dowiedziałaś się, że jesteś silna i charyzmatyczna. Dziękuję. Mocna taka, moc, moc. W sercu, no to tak, serce pragnie pasji, porozumienia dusz. Natomiast obawia się Twoje serce iluzji, szybkich, przelotnych romansów. Ma prawo. Oj, ma prawo. Ma prawo, tym bardziej, że my się przywiązujemy poprzez najbardziej poprzez kontakt fizyczno-pasyjny, tak już powiem to tak w ten sposób. Czyli przywiązujemy się przez kontakt fizyczno-pasyjny. Czyli Im szybciej, tym będziemy bardziej przywiązane. Tak to zostawię. Znaczy, im szybciej, tym szybciej będziemy się przywiązywać. Nie bardziej, tylko szybciej. Źle powiedziałam wcześniej. Dobra, wracając do tego, znaczy może wracając, nie wracając, ale tak nawiązując, jak Ciebie widzą inni? Co pokazujesz? To jest ciekawe, bo inni Ciebie widzą albo osobę bardzo energiczną i niezależną aż do bólu, albo osobę jednocześnie przeciążoną, albo po prostu osobę zmęczoną, przeciążoną. Nie wiem, może w tym czasie. Ale też taką osobą, która szuka wsparcia, czasem taką może sprzeczną w emocjach, bo widać jakby, że coś przeszłaś i szukasz czegoś autentycznego. I jakby to widać, to widzą ludzie. Więc to jest akurat plus, że widzą prawdę, że widzą emocje, mimo wszystko dostrzegają jakąś historię. To jest jednak fajne, że to nie jest taka, wiesz, że nie jesteś jak skamielina, że królowa lodu, nie? To tak. Co lub kto przychodzi z zewnątrz, no to tak, tu mi się pojawia ktoś, tu jest ktoś. Albo z potencjałem, albo z celem. I teraz nie wiem, czy to jest potencjał, nie widzę tego, bo to jest, mówię, ogólny wgląd, kolektywny wgląd. Więc ja widzę tutaj na dwa sposoby. Pojawia się ktoś, jest mężczyzna w polu, czy już się uaktywnił, uaktywował, jeszcze u niektórych nie, a u niektórych już tak. I teraz tak, albo ma potencjał z potencjałem, czyli jeżeli jest potencjał, to znaczy, że jeszcze nie teraz jest to takie wyklarowane, tak? Ale potencjał jest. Potencjał na co? No na coś więcej niż tylko romans, tak? Ale może to być też mężczyzna z celem. Jakim celem? A celem pasyjno-romansowym, może być celem też zakładania rodziny, może być celem do trwałego, długoterminowego związku, może być różnym celem, dlatego ja tego nie sprawdzę, z jakim celem, który do której z Was przychodzi, czy z jakim potencjałem, bo tego po prostu nie widzę. Tutaj mogę mieć dużo różnych opcji, tak? To jest indywidualne u każdej z Was. Może u niektórych też być ktoś z przeszłości. Może też być ktoś zupełnie nowy. Generalnie to jest ktoś zaintrygowany Tobą, a tylko trochę mam wrażenie, albo trochę bardzo pokiereszowany emocjonalnie. No. Pokiereszowany emocjonalnie, czyli co? Czyli życiem doświadczony. Ostatnio, niedawno, a może ostatnio, jakiś czas temu i bardzo dawno temu, tak? No to mniej więcej o tym.
Więc szansa na relację jest, ale Ty musisz zachować czujność, czyli nie wybierać nikogo, na pewno nie wybierać kogoś, kto pokazuje niefajne zachowanie na przykład, nie? To nie wybierać tego zachowania. I też, jak to powiedzieć, nawet jeśli pojawia się ktoś, kto pokazuje Ci niefajne zachowanie, no to to jest dla Ciebie po prostu też lekcja, też test. Na co? No, żebyś mogła sprawdzić, czy powielasz, czy czytasz te same książki, czy powtarzasz historię z przeszłości. Co się zmieniło? Na ile się zmieniło? I teraz możesz kontekstowo do tego zareagować, tak? I to wystarczy jedną wiadomością, paroma wiadomościami, konkretną reakcją. I tu już możesz zaznaczyć zupełnie inną postawę. I druga osoba może w zupełnie inny sposób zareagować do tej Twojej nowej postawy. Do tej Twojej postawy, tak? No. Na co Ty masz szansę? No to generalnie na konkrety, na działanie do przodu, na ruszenie do przodu, tylko pod warunkiem, że będziesz cierpliwa w tym. Nie mam pojęcia dlaczego, ale bardzo mi się pokazuje, że tu jeszcze chodzi o jakąś cierpliwość, nie przyspieszanie niczego, bo to jest czas takich dojrzewania trochę plonów, nie? No. I na co uważać? Powiem, u niektórych na trójkąty, u niektórych na niedojrzałych ludzi, niedojrzałych może mężczyzn, tak? I też zbyt szybkie wpadanie w wizję idealnej miłości. Na to uważać, tak? Ewentualnie na kogoś, kto może grać na dwa fronty, ale to tak mówię tak przy okazji, tak? Po prostu być czujną, ale mówię, nie zabarykadowaną. To jest różnica. Wynik. Znowu powiem, pokazuje mi się kolejna szansa. Szansa na nową, zdrową relację, życie. Tylko dopuszczenia jest przeszłość, być może do uzdrowienia, być może nawet jeżeli ktoś się pojawia podobny, tak jak z Twojej przeszłości, to Ty masz możliwość zareagować inaczej, inaczej do tego, jak było. I Ty już w tym momencie dzięki temu odwracasz, jakby przełamujesz schemat, odwracasz bieg wydarzeń. Bo może Ci się to powtarza, teraz czego Ty doświadczyłaś, doświadczasz, może Ci się to powtarza dlatego właśnie, żeby sprawdzić, tak? Taka jesteś nauczona? Taka jesteś przepracowana? Dobra, akcja, sprawdzam, tak? Więc masz szansę na nowe. O ile mówię, nie dasz też się manipulacjom i nie zgodzisz się na byle co, byle jak, byle gdzie.
I tak spontanicznie znienacka, nie? Spontanicznie to można było kiedyś pójść na podwórko i pograć w piłkę, a potem pójść spontanicznie pobawić się w chowanego, a później stwierdzić, dobra, to teraz gramy w gumę. No. I później spontanicznie albo i niespontanicznie mama lub tata zawołali z okna, że jest kolacja. No. W życiu dorosłych spontanicznie można robić, jak się ma pewną bazę i ma się pewien komfort i zbudowało się coś jakby coś się już zbudowało, tak? To wtedy sobie można pozwolić na luz, na spontan, na zabawę, a dopóki nie ma się struktury, kierunku i kompas nie pokazuje dokładnej północy, bo jest rozmagnesowany, czy tam, co tam, nie wiem jak to się mówi, ale nie wskazuje, to trzeba chyba się tym zająć. Chyba że się po prostu chce iść w cały świat. Dobra. Na koniec rada. Nie trać standardów, czyli nie schodź z tego. Jak sobie coś wypracować, nie schodź. Natomiast też nie zamykaj się na ludzi, tylko dlatego, że nie są od razu idealni. I to jest takie kluczowe moim zdaniem. Bardzo na koniec, tak? I też nie wdawaj się coś, nie wydatkuj energii, nie dawaj uwagi czemuś, komuś, co daje niejasności, sygnały niejasne, chaos ci wprowadza. Nie, nie wdawaj się w to. I uwagę daj temu komuś, kto sam ci pokazuje, że warto w tę osobę inwestować. Tak, wiem, to nie jest proste, ale jest z drugiej strony do wykonania. Okej, no dobra. No więc co ja mogę powiedzieć na koniec? Co ja mogę powiedzieć na koniec? No, powiem tak. Dzieje się, fajnie dzieje się. Nie zamykaj się, bo już się otwierasz i ja się otworzyłaś. Obserwuj, czy zacznie ktoś w Twoim kierunku działać. Ty działaj również w swoim kierunku, jak masz te kierunki, masz jakiś cel, cele, to po prostu sobie działaj. A nawet jak nie masz jakichś większych celów, to po prostu rób to, co robisz i dbaj o siebie.
Dbaj o sen, dbaj o ruch, dbaj o to, co jesz, dbaj o to, ile i jak śpisz. I zadbaj też o siebie tak od strony zewnętrznej. Spraw sobie radość, prezent, jeśli możesz. Cokolwiek, nawet małego. Daj sobie po prostu. No i tak naprawdę to tyle. No. Jeśli któraś z Was będzie chciała o tym ze mną porozmawiać, albo jak nie dać się męskim testom, albo jak rozumieć to i jak nie wpaść znowu w tę taką dziwną gierkę, że później robisz coś, albo mimo że nie chciałaś, a potem robisz i później jakoś tak dziwnie wychodzi i później jest kwas, to po prostu napisz do mnie, chętnie pomogę. Tymczasem żegnam się. kontakt@pralniaduszy.pl. Pod wszystkimi filmami są opisy, czym się zajmuję, co robię, gdzie jeszcze jestem, bo jeszcze jestem na Patreon, tam jest specjalna platforma, gdzie publikuję zupełnie inne, znaczy zupełnie, no inne treści, specjalne treści. W zakładce sklep są trzy audioprzewodniki, każdy o czymś innym, więc zachęcam tam do zajrzenia. I co? Przyjemnego dnia po prostu życzę. Przyjemnego, obfitości wszelakiej i do niebawem. Pa, pa.